Czas na sto osiemdziesiąty pierwszy odcinek tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze. Spotkanie Halila i Zeynep na Wichrowym Wzgórzu staje się okazją do szczerej rozmowy. Tymczasem Berna przygotowuje się do spotkania z klientem i szuka Halila. Zeynep jest zła, że znów zostaje sama. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sto osiemdziesiątym pierwszym odcinku Rüzgarlı Tepe. Widzowie telewizji polskiej od szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mogą na jedynce oglądać turecki serial pod tytułem Wichrowe Wzgórze, turecki, Rüzgarlı Tepe. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzina czternastej, a powtórki można oglądać na T V P V O D. Choć polscy widzowie oglądają obecnie pierwszy sezon, w Turcji rozpoczęła się już emisja kolejnego. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon polscy widzowie będą musieli długo poczekać. Zobacz streszczenie sto osiemdziesiątego pierwszego odcinka serialu Wichrowe Wzgórze i datę emisji sto osiemdziesiąty pierwszy odcinek serialu Wichrowe Wzgórze. Co się wydarzy? Emisja sto osiemdziesiątego pierwszego odcinka serialu w środę, dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzina czternastej na T V P jeden. Halil odnajduje Zeynep na Wichrowym Wzgórzu. Prowadzą tam długą rozmowę o tym, co przeszli. Berna szykuje się do spotkania z klientem i szuka Halila. Zeynep wciąż nic nie wie o niespodziance i jest zła, że znów zostaje sama. Babcia Fatma mówi Samendowi, jakich mężczyzn lubi Feria. Namawia go, żeby tak się przy niej zachowywał, bo wtedy zdobędzie jej serce. Halil zastanawia się, czy powiedzieć Zeynep prawdę o tym, że to on był chłopcem, który pomógł jej kiedyś na Wichrowym Wzgórzu.